Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym materiale na naszym kanale. Ostatnio byliśmy na grzybach, no ale oczywiście zabrakło tego naszego e, punktu, który wam obiecałem, czyli pewnej takiej jakby części zgotowania, więc dzisiaj e, pojechaliśmy znowu do lasu i pomyśleliśmy, że w sumie przygotujemy, nie wiem, no nawet jakby, choćby nawet taką jajecznicę z grzybami, może troszeczkę boczku, jakiejś cebuli, coś tam, jakieś produkty do samochodu zabraliśmy, więc coś tam przygotujemy. A więc nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Pierwszy już tutaj został znaleziony, bardzo piękny grzybek. Tu już jest drugi.
I tu drugi. I tu zjedzony jest.
I tam już dziewczyny kolejne mają.
Znalazła. To jest mój.
W reklamóweczce oczywiście dużo, dużo więcej grzybów. A co ty to masz za grzybka dobrego?
To moje. Daj, daj.
Ale trzeba go obrać, dziewuchy!
<laughs>
<laughs> Dawać, dawać, nożyk i obkroimy.
Łe.
Wow. Poszliśmy teraz troszeczkę dalej. I jak tam były praktycznie same małe, tak tutaj poszliśmy dokładnie, no tak konkretnie w głąb lasu i tutaj no zdecydowanie mniej ludzi chodzi, bo te grzyby jednak troszeczkę mają więcej czasu na to, żeby sobie urosnąć. Dobra, upieczmy sobie jajecznicę. Palimy, tu troszkę masełka na rozgrzanie. Rozpakujesz mi, Natalia, te jajka? Wrzucimy tak. Pierwsze sobie wrzucimy w sumie cebulę z grzybkami pokrojona już. Niech to się troszeczkę podsmaży. O. Niech to troszkę popyrka. I za chwilę dorzucimy boczku i na koniec jajko. Dobra, myślę, że boczek można wrzucić. Bo mamy taki gotowy, już przygotowany, pokrojony. Więc fajnie, bo możecie sobie bez żadnego przygotowywania wcześniej po prostu wziąć w sklepie takiego gotowca i wrzucić. Ta jedna porcja wystarczy. Troszkę bardziej mięsiste. O. Troszkę to przypiec.
A, zapomniałem. E, grzyby, które wrzuciłem, to tutaj są trzy takie mniejsze borowiczki. My dla mnie samego wystarczy. Dziewczyny wolały zwykłą jajecznicę, więc one już wcinają sobie swoje. Teraz bijemy sobie jajo.
Gdy jedno,
Jajko.
tak, zrobi.
Pewnie.
Uhu, uhu.
Już umieć?
Tak.
O. Musisz złapać. O, no. O, otwórz, super. <laughs>
Papa.
Dobra.
Mam dunia.
Gdzieś tu worek miałem. Tam jest z tyłu. Dobra.
Dobrze zrobiłem.
Bierzemy troszkę. Mi wystarczy dwa, bo jeszcze jedno trzeba zostawić dla Julci. Zapachu tu mamy narobione. Przyprawa hiszpańska.
Uuu.
Soli nie daję, bo boczek jest słony po prostu. Już by było za dużo.
Ale usmażone.
No, trzeba tak podpiec tak w sam raz, wiesz?
Wiem. Ale było, żeby było dobre.
Tak. Można użyć różnych przypraw, różnych składników. Nie każdy wszystko lubi, nie każdy wszystko preferuje. Nie troszeczkę tak inaczej smakować.
Przesuń.
A na przykład ta przyprawa hiszpańska idealnie też się nada do mięsa, czy na przykład przyprawić sobie lekko kiełbasę, czy ziemniaczki nawet. Dobra, myślę, że jest gotowe. Idziemy przekładać. To wyłączone. No dobra.
Kaka. Kaka.
I co? To smacznego.
Kaka.
Bardzo dobre. Po całym dniu w lesie piętnaście minut i gotowy posiłek, który możecie przyrządzić sobie przy samochodzie, na parkingu. Bardzo dobry, pożywny i na pewno każdemu będzie smakować.
To też troszkę. Ty też. Tata.
No to kochani, Wam życzę również smacznego. No i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!